Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj piwo z browaru Gryf. Pewnie w ogóle nie słyszeliście o browarze Gryf, a jest to dosyć ciekawa sytuacja. Co my tutaj mamy? Piwo się nazywa Przeora, Klasztorne Przeora. Mieliśmy jakiś czas temu piwa robione dla takiej fundacji współpracującej z zakonem benedyktynów. I tam było piwo Furtiana, chyba właśnie Opata, jeszcze kogoś tam. Nie wiem, czy Przeora było. I była nawet dosyć spora afera z tego powodu, bo ta fundacja, która przekazuje tam jakieś pieniądze dla benedyktynów, oni podpisali im jakby pełnomocnictwa do tego, używania tych nazw, że to są produkty benedyktyńskie. Ta fundacja miała kłopoty z IHARS-em, który zakwestionował to, że oni się powołują na receptury klasztorne, tymczasem zamawiają zwykłe piwo, kleją swoją etykietę, a właściwie to zamawiają etykietę, każą w browarze nakleić i tyle. I cała klasztorność polegała na tym, że była naklejana etykieta. Więc generalnie nie było w Polsce, czy nie ma w Polsce browaru klasztornego. Te produkty benedyktyńskie były po prostu warzone w Witnicy, jeszcze gdzieś tam indziej. Tutaj mamy napisane Szczyrzycki Browar Cystersów. I czy to jest ściema, czy nie? Zaraz do tego dojdziemy. Zacznijmy historycznie. Otóż w Cystersi, wiadomo, to jest zakon taki, który no, był mocno obecny w historii Polski. Razem z benedyktynami też zakon, znaczy benedyktyni chyba mają ora et labora, ale cystersi też generalnie stawiali na pracę. Czyli módl się i pracuj, to był taki zakon, no nie jest to jakiś zakon taki oderwany od pustelniczy, oderwany od rzeczywistości, od ten, tylko właśnie twardo stąpający po ziemi. Dzieci mnisi właśnie pracują na roli, mają jakieś własne gospodarstwa rolne i tak dalej, i tak dalej. I oni podobno od tam, jak tylko klasztor istniał, to od kilkuset lat, tam od XVII wieku, od 1600 któregoś roku warzyli tam piwo. Później mówi się, że warzyli głównie jakiś tam podpiwek i w 1884 czy coś koło tego, nie wiem, czy tu jest jakaś data, mamy tu jakąś datę? No to tu mamy tą datę 623, 1623 to jest data, kiedy Kiedy oni tam po raz pierwszy się pojawiają jakieś wzmianki. Natomiast budynek klasztoru, który był, budynek browaru, który był przebudowywany, no to jest koniec XIX wieku. I teraz hit jest taki, że oni tam mieli ten klasztor, ci cystersi, on był klasztorny i on po II wojnie światowej przez 6 lat w komunie ciężkiej, w PRL-u, funkcjonował jako browar klasztorny. I dopiero w 51 został znacjonalizowany i połączony z jakimś tam PGR-em, bo tam znacjonalizowali oprócz browaru też jakieś właśnie tam inne posiadłości tego klasztoru cystersów. No i ten browar tam przechodził z jednego PGR-u do jakiegoś gospodarstwa zajmującego się hodowlą koni. Koniec końców skończył gdzieś w Iglopolu. No i w Nowej Polsce po 89 na zasadzie reprywatyzacji cystersi odzyskali ten browar. I on się nazywał Gryf. Nazwa nawiązuje do gryfa, który jest w herbie miasta Szczyrzyc, jak mniemam. No i oni sobie nie poradzili na rynku. Zresztą tam ten budynek był bardzo zaniedbany, browar został zamknięty. Cystersi podejmowali próby zgromadzenia kasy na reaktywację tego browaru poprzez współpracę z browarem Belgia. Browar Belgia kiedyś prowadził piwo o nazwie Frater. I to było piwo robione właśnie na licencji, tak jakby cystersi dawali, znaczy mieli z tego jakieś dochody, jak rozumiem, i dawali jakby glejt, że to jest piwo klasztorne. Oczywiście no nie sądzę, że tam ktokolwiek miał cokolwiek do czynienia z tych mnichów z tym piwem, dlatego że to było piwo typowo belgijskie. Jedno to było a la Dubel, drugie to było a la Witbier. No ale w międzyczasie w Szczyrzycu powstał browar restauracyjny Marysieńka. Browar Marysieńka był przez długi czas najmniejszym browarem w ogóle w Polsce, bo on miał tam chyba 125 litrów czy 100, 150 litrów warzelnię, ale koniec końców ją teraz ma 5 hekto. Natomiast właściciel tego browaru, tutaj mamy napisane, że producent to Szczyrzycki Browar Cystersów Gryf, Adam Czepiel i Wspólnicy, spółka komandytowa. Więc jak rozumiem, pan Czepiel, który ma browar mały w Szczyrzycu, dogadał się z cystersami, wyłożył kasę, wyremontowali ten budynek i kupili sprzęt z browaru Relaxpol z Krakowa, który był jednym z takich pierwszych browarów, w którym warzyło się piwo kraftowe. Nie za sprawą browaru Relaxpol, ale za sprawą browaru kontraktowego Stary Kraków. Był kiedyś taki browar, notabene będzie prawdopodobnie reaktywowany, który no jeszcze jak w ogóle o pincie się nie śniło, to oni już warzyli ale. Mieli Amber Ale, mieli chyba Dark Ale.
I te piwa były warzone właśnie w Relaxpolu. Koniec końców się tam nie dogadali z tym, Relaxpol próbował coś na własną rękę. No a koniec końców machnęli na to ręką i stwierdzili, że zamykają. Ten sprzęt trafił do Szczyrzyca. I teraz w Szczyrzycu obecnie i małym, i dużym, znaczy zaczynali od małego, zaczynała na przykład Brokreacja, a warzy teraz też w dużym Szczyrzycu. I w dużym Szczyrzycu, w Gryfie właśnie, warzy Brokreacja obecnie. Natomiast browar klasztorny, Szczyrzycki browar cystersów Gryf ma ambicje też wypuszczać własne piwa. I jednym z takich piw jest właśnie piwo Przeora. Po tym przydługim wstępie przejdźmy do konkretów. No tu jest napisane warzone przez cystersów w klasztornym browarze. Chciałbym zobaczyć tych mnichów, którzy tam uwijają między kadziami. Nie wiem. I wiecie, ja mam na imię Tomasz i bardzo się identyfikuję ze świętym Tomaszem Apostołem, że jak zobaczę, to uwierzę. Na dzisiaj traktuję to jako chłyt marketingowy. Najstarszy, jedyny istniejący browar klasztorny w Polsce, prowadzony przez mnichów od 1623 roku, zachowuje tradycyjne metody warzenia na źródlanej wodzie. Aczkolwiek mówię, jest to w porozumieniu z zakonem robione, więc no może ci mnisi tam przychodzą <laughs> na tą warzelnię. Nie wiem, nie jestem w stanie tego wykluczyć, ale nic mi o tym nie wiadomo. Notabene, jak jesteśmy przy piwie klasztornym, benedyktyni z Tyńca poważnie zastanawiają się nad wypuszczeniem własnej marki piwa, czy własnych kilku piw kontraktowo, ale już bez takiej ściemy, że zamawiają po prostu piwo, kleją etykietę, tylko rzeczywiście chcą opracowywać receptury, czy odkopać receptury. Oni w ogóle mają kontakt z benedyktanami z Pragi. W Pradze jest browar Benediktin, to jest prowadzony przez zakonników. Wydawałoby się taki laicki kraj. Więc są widoki na browar klasztorny w Polsce. No, ten jest niby klasztorny, no ale właścicielem tego browaru nie jest, być może współwłaścicielem, właścicielem nie jest zakon, a tam będzie prawdopodobnie zakon właścicielem. Zresztą bardzo możliwe, że po tym filmie pojawią się jakieś sprostowania, także jestem otwarty na te sprostowania. Spróbujmy. Jak sądzę, jest to lager. To jest 12,5, 5,6% alkoholu i nic tutaj nie ma więcej. Mamy tylko, że woda źródlana, słód i chmiel, drożdże. No, woda źródlana ma być właśnie z tego ujęcia, którego wcześniej brali. Kapsel firmowy z napisem Szczyrzyc 1623 i z tytułowym gryfem. Gryf to pół lew, pół orzeł, tak? Słodowy. O, ładna, głęboka barwa, takie głębokie złoto, właściwie bursztyn. Piana niezbyt obfita, nie tworzy się jakoś żywiołowo. Zmętnione, no bursztynowe, tak. Delikatnie opalizujące.
Chyba jest leciutki diacetyl, ale no tutaj w lagerze właściwie nie mamy się do czego czepić. No, być może jest to czeski pils i wtedy jest ten diacetyl tutaj na miejscu. Ale no nie, jest diacetyl. Diacetyl i słód. Ale nie jest to nieprzyjemne. Skojarzenia z Czechami jak najbardziej na miejscu. Chmielu nie czuję. No, kolor zapowiada, że będzie dosyć słodko. I jest. Nie jest to karmel jakiś obrzydliwy. Nie jest to ulepek, ale jest to takie piwo sycące. Znaczy sycące, wiecie, nie jest ris, tak? Nie jest gęste, nie jest lepkie, ale jest takie... Czujemy, że coś pijemy, tak? Że pijemy piwo, no takie w kierunku podchodzące pod marcowe, powiedziałbym. Marcowe Oktoberfest Beer. I barwa pasuje, i ten smak pasuje. Niskie nasycenie, dlatego ta piana się nie chciała tworzyć. Troszkę aromat mokrego zboża, mokrego ziarna. No ale jeżeli pomyślimy, że to jest lager, to ma być marcowe, to nie jest źle. Nie jest źle. Goryczka, no średnia, średnio niska. No średnia. Niskie wysycenie, bardzo niskie. Właściwie piwo sprawia wrażenie odgazowanego. No może nawet średnia, tam zaznaczona jest ta goryczka. Troszkę pozostaje na podniebieniu, ale to akurat w taki przyjemny sposób. Powiem tak, na szczęście nie ma jakichś odrzucających wad, bo ten diacetyl tutaj jest jakby na miejscu. Bo jakby coś było, no to tutaj nie ma go co ratować. Chociaż nie, muszę powiedzieć, ta goryczka jest zaznaczona. Jest fajna słodowość taka w typie monachijski słód. Właśnie marcowe. Jak nie jestem miłośnikiem takich piw, to ono jest naprawdę niezłe, naprawdę pijalne, jak widzicie. Wstydu nie ma. Poprawiłbym nasycenie. No i dodał trochę chmielu na aromat. Poza tym, jak na marcowe, powiedziałbym, że jest nieźle. Jak na jasne pełne, też nie jest źle. Bo to może być takie ciemniejsze, mocniejsze, jasne pełne albo właśnie marcowe.
Nie mam pojęcia, ile kosztowało, czy to jest atrakcyjnie cenowo, czy nieatrakcyjnie. Kupiłem to w Drink Halli. Data do 14 lutego 2016, gdyby kogoś interesowało porównanie swoich wrażeń. No piana nie chce się za bardzo tworzyć i jest nietrwała. Ale mówię, porównując na przykład do czeskich takich dwanastka, no to nie wypada źle. Karkonosz, o! Karkonosz jest podobny. On też ma diacetyl, też jest taki właśnie trochę surowy, trochę taki z gruba ciosany. To mi przypomina dwunastkę z Karkonosz albo trzynastkę. Nie wiem, czy oni robią trzynastkę, ale to smakuje jak trzynastka. To jest 12,5, ale smakuje tak jak taka czeska trzynastka. Właśnie taka surowa, z gruba ciosana, niezbyt finezyjna, ale fajnie nachmielona na goryczkę. Brakuje na aromat. Całkiem ciekawe piwo. Takie właśnie w typie czeskim. Albo frankońskim też tam takie piwa się pojawiają. Te takie cwikle, takie właśnie bursztynowe, kellerbiry. No to są takie klimaty. No, myślę, że jest potencjał. Jest potencjał. Oby... Ja nie oczekuję, że browar klasztorny ma robić nagle AIP, tak? Niech idą w tym kierunku. Niech idą w tym kierunku. Wasze zdrowie i obyśmy się doczekali browarów klasztornych z prawdziwego zdarzenia. Może ten Gryf taki jest, ja nie wiem. Ale nie wiem, nie. Wasze zdrowie. Gdzie się piwo warzy, tam się dobrze darzy. I we wszystkich czeskich browarach takich tradycyjnych jest taki napis zawsze, mówię, laicki kraj. Daj Bóg szczęści, czyli szczęść Boże. W polskich chyba nie widziałem. Wasze zdrowie.